Laureaci tych nagród, które pokazują rzeczywiście najbardziej wybitnych torunian, mieszkańców naszego miasta, na których możemy się wzorować, którym możemy być wdzięczni za to, jak dzięki nim rozwija się nasze miasto, jak coraz lepiej w Toruniu dzięki nim również się żyje.
Andrzej Warot to społecznik i aktywista. Od wielu lat czynnie działa na rzecz rodzin i osób chorujących psychicznie. Jest jednym z inicjatorów stworzenia w Toruniu stowarzyszeń Współpraca i Polfamilia. Współpracuje z wieloma specjalistami z dziedziny zdrowia psychicznego, pomocy społecznej i środowiskowej w zakresie przeciwdziałania dyskryminacji i wykluczeniu osób mających zaburzenia psychiczne.
Główna walka to jest walka ze stereotypami, które tkwią jeszcze od zamierzchłych czasów. Można nawet powiedzieć, nie wiem czy od stuleci, że choroba psychiczna to jest coś gorszego. To jest taka sama choroba jak każda inna, tylko że choroba mózgu. Kiedyś myślano, że duszy.
Czasami trzeba zapomnieć o byciu nauczycielem, a po prostu tak robić, jak podpowiada coś, co jest wewnątrz, ta pasja, to zamiłowanie, zdrowy rozsądek, trochę bycia mamą, bo to się naprawdę przydaje.
Cieszy nas ich mądrość, wrażliwość, troska o innych, zaradność, szerokie horyzonty myślowe, sukcesy zawodowe i społeczne oddanie sprawom Torunia.
Dużo planów i myślę, że przede mną to, co najważniejsze. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale ciągle patrzę w przyszłość, że to, co mam do zrobienia, to jeszcze jest bardzo dużo.
Co roku jest bardzo dużo zgłoszeń, co roku jest podobny problem wybrać tych właśnie najlepszych, najbardziej interesujących spośród licznego grona wskazywanych. To bardzo cieszy, że torunianie nie przestają być właśnie tacy ciekawi i interesujący.